Halo, ale bardzo serdecznie, ja nazywam się HubiHubi, witam was w kolejnym odcinku z Pet Racera. Dzisiaj odcinek piąty, gdzie będziemy kończyli fazę przygodową. Tak, będzie to ostatni odcinek taki typowo rywalizacyjny w przygodzie. No zobaczymy. No to co? Dzisiaj robot i lew. Czyli lew oczywiście, no i to będzie tak naprawdę koniec jakby przygody z grą. Oczywiście to nie będzie koniec serii, ponieważ jeszcze zostanie nam jak się to mówi, jeszcze zostaje nam jeszcze zostaje nam jak się to nazywa? Zostają nam jeszcze wyścigi ekstra na różnych zasadach, więc też będzie ciekawie. Sądzę, że to będzie jako jeden pełny odcinek, więc... O, proszę, druga pantera. Mało brakowało, bym się nadział. Okej. Czy jakąś tam mamy? To jest ciasno między drugim a piątym. Już lewa teraz no teraz Pantera straciła chociaż. Także tam wszyscy będą praktycznie w jednym miejscu. No, ja sobie mogę zrobić taki challenge. No chyba, że się gdzieś wrąbię. To turbo mi pomoże. Jezu, nie bym się nadział. Jeszcze ja wątpię, że w coś mocy.
No. Jak będzie bardziej wyglądało? Widzę, że Gorek tam skoczył chociaż. Widzę, że niedźwiedź. Że go zablokowałem. <laughs> Kurde, głupek ze mnie. Dobra. Jakbyście chcieli się zapytać w ogóle, dlaczego będę robił jeszcze to Królestwo 2 w dzisiejszym odcinku? No to są tak naprawdę trzy te same wyścigi na tej samej planszy, dosyć szybkie, więc tak naprawdę no... Ła. Więc tak naprawdę robienie tego... Więc robienie tak naprawdę tego w tym odcinku, w osobnym odcinku byłoby naprawdę zdecydowanie głupim pomysłem.
Powinni już wiać.
Ła, mój palec. Zdecydowanie mnie boli. Ja często myślałem, dlaczego nie jadą inną Boże, ja tak pamiętam tę trasę, cholera. Ja często myślałem, dlaczego oni jeżdżą zupełnie inną trasą niż ja. A się okazało, że po prostu to jest jedna ta sama trasa, tylko po prostu... No oni są tak z tyłu, że po prostu mijamy się w tym samym... Może, że zdarza się nam mijać. A ja tak często, what the fuck? Co jest grane? Jezuniu. Oczywiście tradycja. Na tej planszy często mam problemy z tym. Więc pewnie będzie ciekawiej. No. Puściłem dynamit, żeby go zdobyć jeszcze raz. O, moje ulubione. Teraz niech ktoś się nawinie, to będzie dobrze. No, walka z panterą była. No, że walka była, no w tym wyścigu była mocna walka, tak jak myślałem, bo Jakoś ta trasa, może nie, że nie jest moją ulubioną. O, nie założyłem. Dobra, już puszczę. Może nie, że ta trasa jest moją jakąś nieulubioną, tylko po prostu... Dwa razy pod rząd UFO. Może nie, że jakoś nie jest moją nieulubioną, tylko po prostu miałem często problemy na tej trasie. Zwłaszcza jak miałem angielską wersję, to kompletnie ciężko mi się dawało radę wygrać wyścigi. Chyba za trzecim razem dopiero wygrałem wówczas wyścig. Jak grałem na angielskiej wersji, ale znalazłem polską. Więc jest fajnie. No i wygrywam wyścig. Drugi wyścig dla mnie. No niestety skraszowało mi grę, dlatego będziecie widzieli pewnie taką drobną przerwę i takie przejście na inne ten. Niestety no, nagrywałem wyścig, no i niestety no skraszowało mi całkowicie. Już miałem jeden, w trakcie wyścigu miałem jeden moment, kiedy mi mocno przycięło, kiedy użyłem turbo, kiedy wleciałem w tym miejscu i nagle mi przycięło mocno. W pewnym momencie poczułem, że no chyba coś może być nie tak. No i niestety na drugim okrążeniu gra postanowiła odmówić mi posłuszeństwa. No i niestety mi ją wywaliło. O nie! O nie! O nie! Będzie trzeba gonić. Co? Tylko ja pozycję straciłem? Co? No zaraz już 3 co prawda, ale... No. Na szczęście jakiegoś poważniejszego crasha w tym momencie nie było. A będzie gonione tym razem.
Będzie gorąco.
Te. No, akurat w tym momencie miałem crasha, miałem przycinkę mocną pierwszą.
I gdzie ja miałem drugą przecinkę? Gdzieś w tym miejscu. No gdzieś w tym miejscu miałem naprawdę mocnego crasha. No i niestety oznaczało to, że musiałem przerwać nagranie i zacząć od nowa. Niestety. Niestety tak mi skraszowało grę. Pewnie bym miał inaczej, pewnie bym mógł inaczej zrobić, ale... Ten tak zanim jechać, po prostu jak zdobędę prezent. O Boże, na razie gówno dostaję, a nie. Coś dobrego. No dlaczego takie słowo? Wypadł. Byle bez crasha żadnego. Ale kurde, no to było gonienie tym razem. No goniłem to niesamowicie. Ale ten crash mnie naprawdę wkurzył. To prawda, za drugim razem nagrałem, ale na szczęście no, tym razem mi nie skraszowało wyścigu. Nie skraszowało mi grę. Wygrana. No bo to coś naprawdę emocjonującej gonitwie jednak, bo zostałem wysłany w kosmos przez byłem porwany przez UFO, więc tak naprawdę no nie było łatwo w tym wyścigu, nie będę kłamał. Dobra, wyścig numer 4. Mówię, oby już bez żadnych crashy. No zobaczymy. O, pierwszy. No, dostałem zarąbistą rzecz. Słyszałem to.
Ciekawe, czym mogło być w ogóle spowodowany ten crash gry. Mi nigdy nawet... Pierwsza raz ogólnie podczas nagrywania mi gra skraszowała, to po pierwsze. Po drugie, grając
Będzie gorąco.
ilekroć w tą grę, nigdy nie miałem... Nigdy nie doświadczyłem, żeby mi grę skraszowało.
Powinni już wiać.
A mam przewagę teraz. O ile w dwóch poprzednich wyścigach no nie było łatwo.
Będzie gorąco.
Zresztą tak naprawdę w pierwszej próbie trzeciego wyścigu do momentu crasha jednak miałem sporą przewagę. Nie miałem jakiejś nie miałem jakiejś malutkiej przewagi, ale też nie miałem jakiejś... No dobra, to był pistolet, a nie. Już przez chwilę myślałem, że to było UFO, nie wiem czemu. Ale to miałem chyba z jakąś jedną, może jeszcze jedną piątą przewagę, jedną piątą okrążenia przewagi nad drugim zawodnikiem, no ale na pewno nie było to tak małe, nie było to jakaś taka mała, duża przewaga. Nie była to aż tak mała przewaga jak
Powinni już wiać.
w tamtym. Więc... Dobra, wygrywam wyścig numer 4. Jest. Niecałe 3 minuty wyścigu. No niestety na crash zmienił to wszystko, że będę musiał łączyć wszystko w Bandicacie. Co my tu mamy? AI. I coś 5 zapnę. Dobra, niestety snooker leci w tle. Wyścig piąty. Oby bez crasha. 2, 1. O, zaczynamy znakomicie.
Powinni już wiać.
Nie, nawinął mi się nawinął mi się. No, żyrafa miała turbo, widzę. O, że mi wylosowało. Będzie gonione. Ganiane. No widzę już tutaj tam żyrafę. Kurde. Boże, to pogoń jest tym pierwszym miejscem. O nie, nie leci. O nie, kto oberwie? Dobra, nie ja. Znowu byk. Kurwa, zablokował mnie. Teraz spierdzielando.
Powinni już wiać.
Sayonara, bitches! Tak jest! Ale walka do ostatnich metrów była. Oto zwycięstwo. Do ostatnich metrów. Walka była jednak niesamowita. Nawet samo dogonienie tej żyrafy, a potem jej wyprzedzenie już nie było czymś walką. Dobra.
Znam te tereny naprawdę dobrze.
Mhm, spoko. Ostatni wyścig na Księżycu.
Gonimy. Byle nie teraz crash. Już mam nadzieję, że dwa razy się nie powtórzy mi crashowanie gry. Jezu, nie, to ledwo co minąłem. O proszę. Mam dla niego niespodziankę. O kurwa. Dobra, mogę uciekać teraz.
Powinni już wiać.
Jakim cudem olej się znalazł tam? Ledwo wyleciał.
Będzie gorąco.
Muszę sobie chwilę zobaczyć, jak tam Juventus. Trzecie UFO.
Powinni już wiać.
Na szczęście miałem tą przyczepność. Ostatnio last lap tego. O nie, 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 nie. Oj nie, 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 nie. Bo dzięki turbo tak naprawdę miałem pierwszą poważną ścinę podczas wyścigu trzeciego. Gdyby mi turbo do pana spowodował skraszowanie gry. No nie, nie całkowicie, bo nie całkowicie w tamtym akurat momencie, no ale akurat pierwszą taką poważną ścinę przed tą taką poważną ścinę przed crashem miałem właśnie po odpaleniu turba, gdzie wyleciałem totalnie, nawet nie wiedziałem przez chwilę, co się dzieje, szczerze powiedziawszy. Więc no, tym razem uboleję nad tym i nie będę używał w sumie zresztą mam ponad prawie tak naprawdę okrążenie przewagi nad robotem, jest tak naprawdę tam Koniec. Masakracja. O, Jackiem Juve. O, meeting jest. Się skończył niestety. Sadgę. Wygrałem wyścig. Zostaje nam Kestrel 2.
Lew jest królem i mistrzem zwierząt. Tak było od wieków i znów tego dowiodę. Nikt mnie nie prześcignie.
No to już nie będę używał tego, bo jednak jest za mało czasu. Znaczy za krótka pętla jest przede wszystkim.
Powinni już wiać. Powinni już wiać. Będzie gorąco. Powinni już wiać. Będzie gorąco. Będzie gorąco.
Ale poleciałem. No to pokazuje, że ta trasa jest zdecydowanie szybka i tak naprawdę no... Każda sekunda się tutaj liczy akurat. Pierwszy wyścig z głowy. Czas na drugi. No zaczynamy koks. Jezuniu, on już teraz 27 sekund.
Jak dobrze, to akurat wówczas wyścig się zaczynał, nie był już w środkowej fazie. Już nie był w fazie takiej już, gdzie jestem rozpędzony. Jestem głupi? Jakby to powiedział Charles Leclerc, I am stupid.
Powinni już wiać. Będzie gorąco.
Koniec. Dobra, na szczęście wrąbałem się w grzyby. Drugi wyścig za mną. No i ostatni wyścig przede mną. Zaraz wyjdziemy na dwór.
Powinni już wiać.
Dobra, wróciłem do tego za chwilę. Nie, no tak może być. Czego? No coś ściąłem tak. A tam sobie pojadę po prostej.
Powinni już wiać.
Koniec wyścigu.
O, odjechałem. No tak mówię, no, to jest akurat dosyć szybki tor. Mówię, no gazu nie będę odpuszczał. Jak widać, no. Ale dużą przewagę miałem, ale dałem radę. O Boże, teraz, no i teraz jeszcze za głośno. A najgorsze jest to, że nie mogę tego przerwać. No ale dobra, nikt nie będzie, poczekajmy. Może się głos zatrzyma. No bo to było drugie krótkie. Tak jest, krótkie. Także co? To było wszystko. W następnym odcinku wszystkie wyścigi ekstra, jakie mamy. Czyli 3 turbo, 3 fair playe, 3 wytrzymałościówki, 10 okrążeń. Będzie ciekawie. Mega TNT, niska grawitacja. To będzie wszystko w ostatnim odcinku z tej serii. To była przygoda, jeżeli chodzi o grę Pet Racer. Jeszcze zostaną, mówię, wyścigi ekstra. Ja nazywałem się HubiHubi. To był piąty odcinek z serii Pet Racer i